Przed chwilą gadałem sam do siebie, bo myślałem, że nagrywam. Znaczy gadałem do was, nagrywałem wideo, ale nie nagrywało się oczywiście. A można to postawić, na, położyć na karb roztargnienia, bo przyjechał właśnie ojciec Ethana i Emily i on coś do dzieci, z dziećmi rozmawiał i tak podjechał i pojechał. Dobrze się interesuje, bo dzieci potrzebują ojca, takiego człowieka, do którego mogą coś powiedzieć, zwrócić się. I to tyle. Yeah. Okej, słuchajcie, co to jak da, ja dalej chciałem rozmawiać? O czym? A, że mam iść do domu, a tymczasem nagrywam następne wideo. Ja sam siebie tym, tym nagrywaniem doprowadzam do takiego stanu. Hmm. Bo siedzę tutaj w wanie, a mimo wszystko piję wodę jak to zwierzę, <clears throat> a mimo wszystko mam swój ulubiony kubeczek i brandy oczywiście w nim. No. <clears throat> Dlatego mi się potem taśmy wydłużają, bo gadam od rzeczy. Albo za dużo. O. Hmm. Wiecie, a propos za dużo gadania. Ostatnio, to znaczy wczoraj albo przedwczoraj, nie pamiętam, bo ja mam taką krótką pamięć, rozmawiałem z Grześkiem. I wiecie, rozmawialiśmy dwie godziny, nie? I nam się tak dobrze rozmawiało. Rozmawiało się nam tak dobrze, bo łapaliśmy, jak to się mówi, połączenie na tych samych falach. To nic, że stare już, takie ośpiewane to wszystko, że to było już opowiadane dziesiątki razy. Starcy tego potrzebują, <laughs> bo tak jak ja tracę pamięć, Grzesiek jak ten emperor wszystko pamięta. Ale to nie chodzi o wszystko pamiętanie. Kurczę, Ja mam krótką pamięć, bo kurde, chyba mam taki mm, nawał <laughs> tych emocji, że nie da się wszystkiego utrzymać w zasięgu, <laughs> w dostępie. Po prostu trzeba to wyciągnąć z półki, od, odkurzyć i włączyć do jakiejś maszyny i będzie odtwarzało, kurde. Tylko żeby te nagrania nie poginęły. <laughs> Bo na razie to ja gubię sam telefony i nie mogę nikogo o to, to winić, chociaż jestem na sto procent przekonany, że ostatni telefon to mi ktoś ukradł <laughs> z samochodu, nie? No bo ja nie zamykam, nie? Ja taki jestem. A powinienem, bo trzydzieści sześć lat temu, jak tutaj przyjechałem, to kupiłem sobie takiego Datsuna z Alaski i, do tej, i nigdy go nie zamykałem. I ktoś mi przyszedł i, i przywalił wszystkie taśmy, takie były tego radia i e, ukradł jakieś tam drobne rzeczy. No i ja nawet tego nie założyłem, tylko potem dopiero jak już e, rozejrzałem się lepiej po tym samochodzie, takie drobiazgi, wiecie, no bo to <laughs> co tam miałem trzymać w tym samochodzie? Nie miałem nic takiego. Takie, takie drobiazgi zupełnie, no i tam mi ktoś tam ukradł. I powinienem od tego czasu zamykać samochód, ale jutra wiecie jak to jest. Do tej pory nie zamykam, a telefon mi ukradli, cholera jasna. Okej. Okay. Pięć minut. Trzymajcie się.